W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Matko Boża z Lourdes, Ty w swym wielkim miłosierdziu przekazałaś ludziom swe cudowne orędzie. Wierzę całym sercem, że Ty zawsze ulitujesz się nad cierpiącymi. Uleczysz każdy ludzki ból i otrzesz każdą łzę. Dziś oddaję Ci wszystko, kim jestem, błagając o Twą łaskę, najlepszą matczyną ochronę. Matko Najświętsza, Ty wiesz, z iloma problemami muszę się borykać. Widzisz moją codzienną walkę, mój wysiłek każdego dnia. Tak trudno mi zrozumieć to wszystko, co się dzieje. Proszę Cię jako skruszony grzesznik, wybacz mi moje słabości i przyjdź mi na pomoc. Bez Ciebie sobie nie poradzę. Ty jedna jesteś moim prawdziwym ratunkiem. Matko Boża z Lourdes, pragnę każdy mój dzień rozpoczynać z różańcem w ręku, z Twym świętym imieniem na ustach. Proszę, pozwól, by Twoja wstawiennicza modlitwa przyniosła mi wszystko, co potrzebne do poradzenia sobie z trudami życia, rozwiązania życiowych węzłów, każdej skomplikowanej sprawy tak bardzo ciążącej mi na sercu. Błagam, odmień moje życie, uporządkuj je swoją miłością. Całkowicie Ci ufam. Maryjo, wsłuchując się w słowa Twego orędzia w Lourdes, proszę Cię dziś również za wszystkich grzeszników tego świata o odmianę serc i zatriumfowanie dobra nad złem. Wsłuchując się w Twoje słowa, biję się w piersi za każdy grzech, którym obraziłam Ciebie i Twojego Syna. Błagam, nie zostawiaj mnie samej w tym trudnym czasie i obdarz mnie swym cudownym wsparciem. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!